Ja będę. Proszę bardzo.
Eugeniusz Maciejewski, prezes partii politycznej Piast, Jedność Myśli Europejskich Narodów. Był ostatnio u nas pan prezydent Duda z wizytą w Turku i właśnie miałem szczęście dotrzeć do niego i zadałem pytanie właśnie <clears throat> w temacie tej ustawy 447. Odpowiedź była następująca. <clears throat> Przepraszam. Cytuję. Póki ja będę prezydentem, żadnych roszczeń nie będzie wypłacanych. Także takie mamy zapewnienie od pana prezydenta obecnego i prezydentującego.
Rozumiem. Rozumiem. No cóż mogę na to powiedzieć? Już, jeszcze pan nie skończył.
I jeszcze jeśli chodzi o tych faszystów, akurat było tak, że w tym pochodzie ja uczestniczyłem w Marszu Niepodległości w Warszawie z tablicą Piast Jedność Myśli Europejskich Narodów. I jakiś łotr z zagranicy zrobił zdjęcie, także <clears throat> byłem nawet rozpoznawalny bardzo dobrze. I to zdjęcie ukazało się w mediach norweskich, jako że idą faszyści i naziści, maszerują w Warszawie. Na szczęście był w Norwegii Polak, który jak zobaczył, przeglądał tam tą stację i zobaczył Piast, no to zaraz oczy zajarzył, że chodzi o Polskę. I wszedł na stronę, zobaczył, że to jest partia polityczna i dał mi informację, że jestem przedstawiany jako organizacja nasza, jako faszyści maszerują w Warszawie. Od razu w tym samym dniu napisałem pisma do pana prezydenta, szefa rządu, ministra spraw zagranicznych, że jest taka sytuacja, że uczestniczyłem w tym marszu, że to jest partia pronarodowa, patriotyczna i w Norwegii takie są paszkwile. Dostałem zaraz odpowiedź, że tematem się zajmą, mówiąc tak ogólnie. I rzeczywiście za niecały tydzień czasu dostałem odpowiedź, że temat załatwiony. Wszedłem, bo dostałem link też od tego pana Polaka z Norwegii, tak, i wszedłem na stronę, już tego zdjęcia nie było. Także służby zadziałały i podziękowałem.
Rozumiem.
Dziękuję.
Proszę Państwa, no to jeżeli pan prezydent Duda na spotkaniu tutaj w Turku tak oświadczył, to bardzo ładnie. Ale muszę powiedzieć, że Nie jestem przekonany co do skuteczności tej deklaracji. Kiedyś byłem w Denver w Colorado, no i tam rozmawiałem z takim starszym panem, który jest inżynierem górnictwa i mi opowiadał, jak funkcjonuje ta branża w Stanach Zjednoczonych i poza Stanami, bo to interesy prowadzą na całym świecie. No i tak mi opowiada, opowiada. W pewnym momencie mówi tak: wie pan, niektóre rządy to nam podskakują. Jak nam za bardzo podskakują, to my je zmieniamy. Otóż kiedyś na takim spotkaniu padło takie pytanie, no co będzie, jak rząd polski odmówi? A no to może być. A no to może być. Jeżeli pan prezydent na przykład by się upierał, no to może się stać, że wybory prezydenckie wygra pan Hołownia, a on już nie będzie się upierał. No to dlaczego nie? No, może wygrać dlatego, że pan Hołownia, to ja jak jego, ale jeszcze zanim do tego przejdę. Proszę państwa, no jak pan prezydent Duda, ja słyszałem akurat tej deklaracji nie, ale inną, że pan prezydent Duda też na spotkaniu wyborczym broni polskich interesów państwowych, jak niepodległości. No, to nie zawsze tak bywa, o czym świadczy scena z 11 listopada 2018 roku. Otóż tego dnia, czy jakoś, no w każdym razie w tym czasie, pan prezydent Duda był w Waszyngtonie, w Białym Domu, gdzie odbył 20-minutową rozmowę z cztery oczy z prezydentem Donaldem Trumpem. Tego samego wieczoru w ambasadzie polskiej w Waszyngtonie odbywało się przyjęcie z okazji 100. rocznicy odzyskania niepodległości. I pan prezydent był na tym przyjęciu i przez jednego z uczestników został zapytany, to większe grono tam było, mnóstwo ludzi to słyszało, czy w trakcie tej 20-minutowej rozmowy w cztery oczy z prezydentem Trumpem była poruszana sprawa ustawy 447. Pan prezydent powiedział, że nie. No to został zapytany, a dlaczego nie? A dlatego, że strona amerykańska tego nie zaproponowała. Widzimy, jak nieśmiały jest pan prezydent w takich kontaktach, więc ja oczywiście z zadowoleniem przyjmuję tę jego deklarację, natomiast no muszę się szczerze przyznać, że niezupełnie w nią wierzę. Niezupełnie w nią wierzę. No i proszę państwa, no ten właśnie starszy pan, ten inżynier powiada, takie rządy my zmieniamy, jak nam podskakują. Znaczy nie on oczywiście, tylko CIA zmienia. No mamy przykład, jak to się dzieje.
We Francji, nie u nas, prezydent Macron w niepojętym przypływie szczerości w rozmowie z prezydentem Trumpem powiedział mu, po co mają być te europejskie siły zbrojne, niezależne od NATO, europejskie siły zbrojne. I powiedział, że no one mają bronić Europy między innymi przed Stanami Zjednoczonymi. Więc prezydent Trump nie posiadał się ze zdumienia i powiedział tylko, znaczy napisał na Twitterze, że przecież Stany Zjednoczone nie napadały na Francję. To kto inny napadał? Stany Zjednoczone Francji pomagały i gdyby nie Stany Zjednoczone, to byście się teraz uczyli w Paryżu języka niemieckiego. Na co francuski premier mu odpowiedział, żeby nie wtykał nosa w nie swoje sprawy. No to jak tak, to prawie następnego dnia we Francji nie wiadomo skąd narodził się ruch żółtych kamizelek, z którym prezydent Macron do dzisiaj nie może sobie poradzić. Jest prawie że rewolucja francuska, diabli wiedzą, na czym się to skończy. Otóż tak to się odbywa. Tak to się odbywa. A czasami tam nawet w brutalniejszych formach, ale we Francji to nie, we Francji to musi być tak elegancko, prawda? No, więc to tak jest. Ja po prostu muszę powiedzieć, że mam ograniczone zaufanie do deklaracji pana prezydenta. Proszę bardzo.
Że możemy coś zrobić, ponieważ ja w Ameryce poszłam właśnie tak, jak pan Stanisław wspomniał, rozmawiać z moim, bo mam obywatelstwo polskie i amerykańskie, z moim kongresmenem, który jest w moim okręgu wyborczym. Przedstawiłam mu tą sprawę ustawy S447 z punktu widzenia amerykańskiego wyborcy, ponieważ ta ustawa również godzi w prawo amerykańskie, jest niekonstytucyjna. No oczywiście on o tym nie wiedział, ale to już nie jest istotne. Mogę to kiedyś opowiedzieć dokładniej. Ale o co chodzi? My jako obywatele tutaj polscy mamy również obowiązek i prawo iść do swojego posła, kto tutaj jest na tym terenie, i uprzedzając zapytać go. Jest już pani marszałek Witek, przyjęła 2 dni temu tą ustawę i będzie ona procedowana w parlamencie na pewno. Tak więc będzie to albo w połowie marca, albo w połowie kwietnia, nieważne, ale już można iść i zapytać, że jest złożony taka ustawa z inicjatywy obywatelskiej, stop 447, jak pan poseł tutaj lokalny będzie głosował?
No ale my możemy zapytać, bo wybieramy.
Ale partia urzęduje zagłosuje,
Ale ja uważam, że to jest właśnie to, żeby społeczeństwo wreszcie zaczęło rozumieć, jakie ma prawa i obowiązki. Bo nie tylko to, żeby taki poseł za nasze podatki głosował tak, jak mu partia nakaże, tylko chyba reprezentuje tutaj społeczeństwo.
I w chlapie nosi biało-czerwoną flagę.
A społeczeństwo jest bierne, nic nie robi, nie pyta.
Wałęsa nosił majkę on nosi biało-czerwoną flagę.
No słuchajcie, ja wam tylko proponuję, bo mam doświadczenie z amerykańskiej strony, że tam obywatele pytają. No i teraz jeszcze wracam do tego kontaktu z moim kongresmenem. Zaraz od razu mnie zapytał. Proszę, ja mam tutaj, reprezentuję Forum Polonius, które jest w Stamford, mieście, które liczy ponad 200 tysięcy osób. I pyta mnie, a forum, bo byłam w tej koszulce. I mówię, tak, jestem reprezentantką społeczności polskiej. Mamy tutaj parafię, jest nas około 200 tysięcy. Jeżeli pan kongresmen ujmie się w naszej sprawie 447, to my również będziemy wiedzieli, na kogo mamy głosować. A on mówi, tak, rozumiem. Do tej pory z nami utrzymuje kontakty. Nie będę teraz omawiała jak, ale jest po prostu naprawdę tak trzeba działać. Tylko wam chcę po prostu powiedzieć. No.
Proszę Państwa, no więc
Do widzenia.
ja zdaję sobie sprawę, że Państwo macie ograniczone zaufanie do własnych możliwości politycznych.
Dziękuję.
Ale na parlamentarzysta może czuć nad sobą tylko jeden bat. Taki, że nie zostanie wybrany w następnych wyborach. I to, jak nie będzie miał głosu, to żadna partia mu nie pomoże. No żadna...
Panu Dudzie już nie zależy, bo trzecią kadencję nie może być.
Proszę?
Panu Dudzie nie zależy, bo trzecią kadencję nie może być.
No, pan prezydent rzeczywiście na trzecią kadencję kandydować nie może, ale jeszcze nie został wybrany na drugą. A na tym mu chyba zależy, więc myślę, że jak pan prezydent by się pokazał jeszcze raz, nie sądzę, żeby tam kilka razy akurat w Turku był, ale jakby się gdziekolwiek pan prezydent pokazał i spotkałby się z takimi pytaniami, panie prezydencie, co pan do tej pory zrobił w tej sprawie, bo sprawa już ponad 2 lata jest. Bo, proszę państwa, ja uważam, to dobrze, że Polska jest sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, bo z kimś musi tam się przyjaźnić, no bo to <laughs> Polska jest takim państwem, że musi się przyjaźnić z jakimś państwem silniejszym. Ale to nie znaczy, że Polska nie może żadnych korzyści uzyskiwać z tej przyjaźni.
I moim zdaniem tylko dlatego Polska nie uzyskuje żadnych korzyści z tego, że jest sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, ponieważ nasi dygnitarze nie dbają o polskie interesy państwowe. W ogóle im to nie przychodzi do głowy. Albo się boją, albo się wstydzą, albo w ogóle liczą na to, że sobie coś prywatnego załatwią przy tej okazji. Proszę bardzo. <clears throat>
Wracając do tego, co pan opowiedział, czy widzi pan jakiekolwiek zagrożenie ze strony amerykańskiej, jeżeli chodzi o nadchodzące manewry?
Nie, nie, no to manewry to jest rutynowe, to są rutynowe działania w związku z tym, żeby się przygotować na wypadek nieprzewidziany. No, państwo musi być przygotowane jakoś tak ramowo na stawienie czoła zagrożeniu, które się może pojawić znienacka i nie bardzo wiadomo skąd. No, w naszym przypadku to za takiego głównego przeciwnika potencjalnego uważa się Rosję. Rosja zresztą rzeczywiście no, nie ukrywa, że niepokoi ją udział Polski w NATO i przybliżanie amerykańskiej broni do granic Rosji, bo to ma miejsce. Jeżeli Polska kupuje tam samoloty F-35, one są bardzo dobre do przełamywania obrony przeciwlotniczej nieprzyjaciela. Bo one właściwie tak są bardzo trudno wykrywalne. W związku z tym to są samoloty, które służą do ataku. To są samoloty, które służą do ataku i do koordynowania, one bardzo dobrze te funkcje pełnią, do koordynowania różnych sił lądowych, morskich i powietrznych. One w czasie rzeczywistym im przekazują informacje, gdzie tam łupać, prawda, gdzie trzaskać. Więc to jest przybliżanie amerykańskiej broni. Rosja, to trzeba mieć pewność, że Rosja będzie na to reagowała. To jest jasne, niezależnie od stosunku emocjonalnego. O, pan doktor Targalski to mówi, że ja jestem ruskim agentem i tak dalej, ja dlatego tak mówię. Ja się z nim nie spieram. Nawet przyznaję mu rację, tylko wyjaśniam, że ruskim agentem jestem tylko w dni parzyste. Bo w dni nieparzyste to jestem niemieckim i francuskim, a w niedzielę i święta watykańskim. W związku z tym jestem agentem uniwersalnym i mogę tylko powiedzieć tak, że może szkoda, że to nie wszystko nieprawda, bo jakby to była prawda, to inaczej by moja sytuacja wyglądała, prawda? Albo bym już nie żył, albo bym był bardzo bogaty. No więc to tak.
Trzeba, państwo nie ma odwiecznych przyjaciół, ani nie ma odwiecznych wrogów, tylko ma interesy. I w każdych warunkach należy umieć te interesy dla realizacji swoich interesów wykorzystać okoliczności takie, jakie są. I tyle. Na tym polega polityka. Każda polityka, znaczy w polityce trzeba mieć z góry przygotowane odpowiedzi na dwa pytania. Pierwsze pytanie, co mi dasz, jak ci to zrobię? A drugie pytanie, co mi zrobisz, jak ci tego nie dam? Tyle.